Hej, cześć, witajcie, z tej strony Maciasty i dzisiaj przychodzę do was z kolejnym zestawem najtańszych przedmiotów, które najbardziej pożądamy. Ostatnio były kosy i to zestawienie naprawdę wam się spodobało, za co niezmiernie dziękuję, ale wiem, że są też osoby, które są troszkę inne i które wolą zakupić rękawice zamiast kosy jako ten pierwszy, droższy i ważniejszy, nazwijmy to, przedmiot. Więc w tej samej zasadzie dzisiaj przedstawię wam najtańsze rękawice do CS-a. Ceny ponownie z różnych marketów były brane, brałem po prostu te najtańsze, jakie widziałem i jakie miałem przedstawione na Price Empire, który zestawia większość marketów CS-a, ale żebyście też wiedzieli, jakie to chociażby markety, to powiem, że po prostu wszystko poza Steamem, czyli chociażby CS Float, Skinboard czy też D-Market, to jedne z wielu opcji. Wszystkie rękawice też będę przedstawiać w stanie, o jakim mówię, czy też jak to piszę u góry. I co? Każdy rodzaj rękawic tutaj się, słuchajcie, znalazł, także każdy na pewno znajdzie coś dla siebie. Wy w tym momencie rozsiądźcie się wygodnie, weźcie coś do jedzenia i picia, zostawcie tego lajka i suba i mam nadzieję, że pokażę wam coś ciekawego. A dzisiejszym sponsorem filmu jest PirateSwap, czyli strona do natychmiastowej wymiany skinów z naszego kochanego CS-a. A więc jeżeli znudzą ci się obecne skórki lub zwyczajnie chcesz się takowych pozbyć, bo na przykład zalegają ci w ekwipunku, to w szybki sposób zamienisz je właśnie na coś lepszego na PirateSwapie. Dzięki szerokiej gamie skinów do wyboru oraz przejrzystym filtrom, które pomogą ci dokładnie wybrać tego jednego konkretnego skina, zdobędziesz co chcesz. Dodatkowo z kodem Maciasty otrzymasz do 35% ekstra bonusu do wpłaty, którą przeznaczyć właśnie będziesz mógł na coś fajnego. Metod płatności, jak widzisz, jest od groma i trochu, publiczka, karty, przelewy czy nawet i krypto. A jak już znajdziesz swojego wymarzonego skina, to transakcja przebiegnie bardzo szybko i bez problemów, jak widzisz. A żeby tego było mało, na stronie znajdziesz proste challenge, które również zapewniają mały fajny bonusik, a i też dodatkowo pierwsze 3 transakcje objęte są potencjalnym miłym dodatkiem do nawet $10, także sprawdź PirateSwapa już dziś, link znajdziesz w opisie. Oczywiście każdy ma swoje gusta i gusteczka i względne założenie, ile to jest mniej więcej niedużo pieniędzy, czy też tanio, ale tutaj do 800 zł ponownie rękawiczki znajdziecie. I rękawice w porównaniu do kos mają to do siebie, że mają lepsze ceny wejścia, to nazwijmy. To znaczy za tą samą cenę macie więcej do wyboru dobrze wyglądających rękawic i różniących się po prostu jakkolwiek. Tak jak mówiłem, każdy rodzaj się tutaj znalazł, także każdy coś znajdzie. I nóż, jaki tutaj zobaczycie, będzie to Bayonet Vanilla, gdyż uznałem, że ten jest po prostu najbardziej defaultowy i prosty i taki po prostu nie rzucający się za bardzo w oczy. Jednak jeżeli chcecie, żeby był to nóż na przykład Tero czy też CT, ten defaultowy, to dajcie o tym znać w komentarzu, przyszłościowo będę to mieć na względzie. A my przejdźmy sobie faktycznie do tych najtańszych rękawic, jakie możemy na obecny moment, słuchajcie, dostać i będą to albo Hydra Glovesy Mangrove w stanie Field Tested za 240 zł lub też Driver Glovesy Racing Green też w stanie Field Tested za niecałą dychę więcej. No, jeżeli chodzi o Mangrove'y, może i są to faktycznie najtańsze rękawice obecnie w CS-ie. Jednak według mnie nie są one najlepsze. Ogólnie te najtańsze rękawice weźcie też z przymrużeniem oka, ponieważ ta cena 240, 50, nawet i 60 zł w zależności od rękawic zapewne się zmienia w zależności po prostu od dnia, godziny i tego, co obecnie akurat występuje. Jednak wracając do tych mangrove'ów, głównie ze względu ich nie lubię, że mają te dziury na palce, które w większości przypadków nie wyglądają zbyt dobrze. Oczywiście występują też wyjątki, jak w każdym przypadku, które oczywiście sobie zobaczymy niebawem, no ale w tym wypadku mangrove'ów wydaje mi się nie warto. Racing Greeny byłyby tymi, które brałbym osobiście jako te najtańsze, są zielone, Jest ten kolor zielony faktycznie taki zielony, jest go po prostu dużo i nie wygląda on tak safari meszowo, plus wygląda po prostu lepiej i mają po prostu aurę jakichś takich pełniejszych rękawic. Oby jednak nadadzą się, jeżeli potrzeba wam ogarnąć coś za to faktyczne minimum. Kolejne rękawice naprawdę tanie i dobre to Broken Fang i Low Banded. Ale chwila, chwila. Są one palcowe, a czy przed sekundą nie mówiłem, że jest to najgorszy sort rękawic? No tak, ale też jak mówiłem, są wyjątki i to jest jeden z nich. Pamiętajmy, że mówimy tutaj cały czas o tych najtańszych, dobrze wyglądających rękawicach. A te tutaj, no chyba każdy widzi, że żółty i czarny po prostu idzie z sobą dobrze w parze, więc w tym wypadku rękawice idealnie będą dopasowane też do noży lore, co w przypadku najtańszych noży może tworzyć naprawdę osobiście uważam jedno z lepszych połączeń za przysłowiowe grosze. Za niewiele więcej też, słuchajcie, dostaniecie również te same rękawice, ale ze skinem Unhinged. I jeżeli jesteście niezdecydowani co do konkretnych rękawic, jeżeli chcecie wydać naprawdę minimum, uważam, że te tutaj to po prostu najlepsze, co możecie wybrać ogólnie. Pasują one właściwie z każdym skinem, nożem czy czymkolwiek innym, w najgorszym wypadku ok, a częściej jest to po prostu spoko wyglądający zestaw. Wszystko dlatego, że są one właściwie głównie szarawo, czarnowo, srebrnawe, co po prostu dopełnia się czy też komponuje się właściwie ze wszystkim. A to wszystko za kwotę niecałych 390 zł. Konstriktory to pierwsze rękawice, które są już w tej magicznej barierze 500 zł, więc lekki przeskok cenowy jest, ale są to też pierwsze rękawice, które lubię mówić, że są takie bardziej agresywne. To ze względu na kolor, czy też teksturę właściwie ich, jakie mają, takie żarzące się rękawice, lubię to po prostu mawiać. W wypadku tych są to jednak bezpalcowe rękawice, także może niekoniecznie każdemu siądą, a na przykład z jakimś raskoatem uważam, że wyglądają obłędnie. Idąc dalej mamy overtake'i, czyli rękawice, które ja zawsze lubię się śmiać, że są najlepsze, najtańsze, jeżeli lubicie po prostu jakiegoś Tiger Tootha, czy ogólnie po prostu jakiś czysty zestaw. Te lubią występować po prostu w niskich floatach, jeżeli chodzi o stan Field Tested, i ten tutaj, jak mnie pamięć nie myli, był najtańszym wystawionym skinem na CS Floacie za tą cenę i float miał 0,20, więc całkiem przyjemnie. To, co też lubię tutaj przy tych i właściwie przy wszystkich Driver Glovesach, to że te występują właściwie w dwóch kolorach. Też część zewnętrzna często posiada po prostu inny lekko kolor, który będzie po prostu widoczny, kiedy będzie trzymać cokolwiek innego niż kosa. I teraz dość ciekawa sekcja, interesująca przynajmniej jej część, ponieważ mamy tutaj rękawice motocyklowe. Przez jednych znienawidzone, natomiast przez innych uwielbiane. I ja powiem szczerze, że należę do tej drugiej części. Uważam, że w kategorii tanie są to najlepsze, najbardziej unikalne i najbardziej różnorodne rękawice, jakie jesteście w stanie dostać. Dosłownie mam tutaj właściwie każdy kolor, o jakim możecie sobie pomyśleć, oczywiście z tego podstawowego spektrum. W tym wypadku również często za dopłatę około 150 zł mniej więcej jesteście w stanie dostać o wiele lepszy, często prawie niezadrapany stan Field Tested. Dlatego w tym wypadku przedstawię wersję Battle Scarred, czyli tą tańszą, ale również wersję Field Tested, która jest nieco droższa, jednak no lepsza. I też uważam, że Motoglovesy to takie jedyne rękawice, gdzie trzeba po prostu oba stany sobie zobaczyć i zdecydować, który wolimy, jeżeli już będziemy je wybierać. Także przejdźmy sobie w miarę prędko przez nie wszystkie. Eclipsy. Szarawe z żółtym paskiem, fajnie wyglądają z jakimiś lorkami, jednak w stanie Battle Scarred, jak widzimy, są brzydko obdrapane, Niestety, stan Field Tested już usuwa większość z tych rys i te są po prostu czystsze. Boomy natomiast to takie bardziej cool, fajniejsze eklipsy, są bardziej czarne i akcent czerwonego jest widoczny zdecydowanie bardziej, jednak kosztem wyglądu i ceny. Battle-Scarred jest bardzo, bardzo, bardzo obdrapany, natomiast stan Field Tested jest naprawdę bardzo czysty, ale ta różnica cenowa też jest najczęściej największa. Turtle, co ciekawe, to najtańsze rękawice, które wyglądają super czysto jak na stan Battle-Scarred. Dodatkowo w wypadku tych, kiedy trzymacie coś innego niż kosę, widać tutaj ciemnawy motyw, a właściwie czarny akcent, co niesamowicie dopełnia te rękawice. Stan Field Tested, jak widzimy, różni się nie aż tak bardzo, a i też jest całkiem przystępny cenowo. Finish Line natomiast to odwrócone kolorami Turtle z dodatkiem w postaci tej szachownicy. Nie uważam ich za jakieś specjalne rękawice i raczej te najnudniejsze z całej linii motoglovesów, ale sparowane akurat z dobrym nożem czy po prostu skinami mogą być akurat dziełem sztuki. Poły to z kolei rękawice bardzo eleganckie i od razu wpadające wręcz w oko. Ze względu, wydaje mi się, głównie na swoje ciepłe i naturalne kolory brązowo-pomarańczowe, prezentują, myślę, po prostu coś innego. W wypadku tych jednak uważajcie na float i zadrapanie, bo te, mimo iż w podobnych kolorach występują to same rękawice, sprawiają, że te po prostu stają się niesmaczne. Blood Pressure to rękawice typu hit or miss. Albo będą wam siedzieć, albo nie. Idą tak bardziej niż pozostałe, ponieważ Battle-Scarredy posiadają te paskudne niestety zielone plamy i rysy, które psują ich estetykę. Jednak no może komuś przejdą. Stan Field Tested natomiast, który jest znacznie droższy, ale jest też już w stanie wyeliminować większość z nich, sprawiając, że te dostają no chyba największego glow-upu. Smoke Outy to z kolei najlepsze rękawice do wzięcia, jeżeli zastanawiacie się nad stanem Battle-Scarred, ponieważ rysy i inne szramy po prostu wpasowują i wtapiają się właściwie w całego skina i posiadają wręcz zbliżony kolor do samych rękawic. Jak widzicie, różnica między nimi a stanem Field Tested jest znikoma, a raczej trzeba się tutaj po prostu dobrze przyjrzeć. Także są to najlepsze rękawice, jak mówiłem, za najniższą cenę. Idąc dalej na naszej liście mamy Jade'y i one są naprawdę ciekawym zamiennikiem dla Turtli. Posiadają ten ciekawy, szklany w pewien sposób może częściowo efekt zielonego, co zdecydowanie wyróżnia je na tle wszystkich innych rękawic na dzisiaj. I na przykład sparowane z jakimiś gamma dopplerami czy po prostu zielonym ekwipunkiem będzie wyglądać bosko. To co lubi oczywiście i kto co woli, ponieważ są to palcowe, raczej bezpalcowe rękawice, jednak no na pewno nie można ująć im uroku. Poligony to natomiast ostatnie z motoglovesów, najdroższe z nich wszystkich i chyba według mnie najlepsze. A przynajmniej jeżeli mówimy o niebieskich rękawicach. Co do rys, zarówno te są widoczne w stanie Battle-Scarred i Field Tested, także pytanie, ile jesteście w stanie je przełknąć. Co prawda te rysy dosyć ciekawie wtapiają się w te rękawice, ponieważ no z jednej strony są dosyć widoczne, ale z drugiej strony niekoniecznie. Jest to swego rodzaju paradoks, ale jeżeli spojrzycie na rękawice, wydaje mi się, że zrozumiecie, o co mi chodzi. Tak czy tak, umieściłbym je jako te lepsze rękawice. Overprinty to również miłe dla oka jasno-niebieskie rękawiczki. Nawet powiem więcej, takie bardziej cyjanowe. Jest to kolor chyba unikalny dla nich, a co za tym idzie, może być też unikalny dla Was. Dodatkowo stan Battle-Scarred nie prezentuje się zaraz jakoś tak najgorzej w porównaniu do wcześniejszych rękawic, które mieliśmy, a więc jest to też naprawdę fajna i ciekawa opcja. Co prawda, czy jest ona aż tak tania, to zależy od Was. Field Agenty są kolejne i są to jedne z pierwszych Specialist Glovesów na dziś, I takie, które na pierwszy rzut oka nie wyglądają właściwie wcale jak Battle Scarred. Co prawda, kiedy je no odwrócimy i przyjrzymy się im od środka, te mankamenty są niestety znacznie bardziej widoczne i zapewne mogą sprawić, że dwa razy się nad nimi zastanowicie, jednak poza tym wydaje mi się, że jednak warte są zastanowienia. Black Tie. To rękawice eleganckie, proste, jednak w stanie Battle Scarred mogą być bardzo zadrapane. W moim wypadku jedna rękawica jest naprawdę fajna i przyzwoita, druga natomiast pozostawiać może troszkę do życzenia. I tak też będzie w przypadku tych i stanu Battle Scarred, czyli albo hit, albo miss. Jednak możemy na pewno przymknąć na to oko, gdyż ogólna estetyka takowych jest naprawdę bardzo fajna. Bronze Morphy to rękawice sportowe, czyli ten typ rękawic, do których zapewne każdy z nas wzdycha w ten czy inny sposób. Co prawda, sam skin jest dosyć specyficzny, gdyż moim skromnym zdaniem pasuje jedynie do garstki noży, takich jak chociażby Slaughter, jednak no, są to sports glovesy i to nie zadrapane, też kwota 650 zł nie jest taka zła, więc jest to też jakiś wybór. I teraz trzy sety Specialist Glovesów. Wpierw Marble Fade'y, a później Fade'y. Jednak to, co chcę powiedzieć w przypadku tych par, jest fakt, że są to właściwie identyczne rękawice, poza małymi szczegółami. To, co je wyróżnia, to kolor wypełnienia takowych. Na Fade'ach jest to fioletowy i jest on w formie takiej siateczki. Na Marble Fade'ach jest to natomiast taki ciemniejszy niebieski i posiada on taki materiałowy styl. Dodatkowo Marble Fade'y posiadają środek czerwony, który zdecydowanie jest widoczny podczas trzymania broni, a może to być dosyć ciekawy i ważny element dla Was. Środek natomiast w Fade'ach jest zwyczajnie czarny, jednak zgoła to Fade'y według mnie myślę są lepszą opcją, gdyż są po prostu względnie czystsze, jeżeli porównamy sobie te same floaty. I do tego posiadają jakoś tak więcej tego fajniejszego koloru. Jeżeli te wam jednak nie siedzą, opcją mogą być kolejne Crimson Weby. Czarno-czerwone, a właściwie krabazynowe, z dodatkiem w postaci pajęczej nici. Osobiście uważam, że najlepsze to rękawice nie są, ale z drugiej strony nie są one też złe. Właściwie są takimi mocnymi średniakami, które po prostu będą ok. Co do zadrapań, no to cóż, zależy jak wam się trafi naprawdę. Albo będą to bardzo obdrapane rękawice z dużą ilością zielonych rys, albo wręcz przeciwnie. Handwrapsy Leather to natomiast rękawice rodem wyjęte ze Star Warsów i przysięgam, gdyby Obi-Wan Kenobi grał w CS-a, te rękawice byłyby jego w 100%. Mają w sobie po prostu to coś. Prostotę, czystość i zwyczajnie są przyjemne dla oka. Co prawda jest to stan Battle Scarred, także no troszkę jest on obdrapany, ale może nie są to jakieś rysy, które mogliśmy widzieć wcześniej, więc powiedziałbym, że jednak są to bardzo miłe rękawice dla oka. Są co prawda drogie jak na stan Battle Scarred i dzisiejszy odcinek, bo za 735 zł, ale no mówię, według mnie są warte chociaż rozważenia. Specialist Glovesy Tiger Strike to rękawice specyficzne i pod stricte noże Tiger Tooth według mnie. Jednak na to, że są to rękawice w stanie Battle Scarred i dodatkowo specjalisty o dziwnym i fikuśnym powiedzmy stylu, mogło sprawić wrażenie rękawic premium. Jednak no jak mówiłem, połączyć je z naprawdę niewielką ilością skinów. I ostatnie na dzisiaj, definitywnie już rękawice bezprecedensowo, które dają przynajmniej vibe tych rękawic premium, to Big Game. W stanie Battle Scarred co prawda i za 800 zł <laughs> minimum trzeba je sobie liczyć, jednak czy sparujecie ze skinem za 3 zł, czy za 3000, czy może nawet i więcej, będą one się nadawać i pasować do siebie. W poprzednich nie byłem tego pewny w 100%, ale w tym wypadku można mówić już o chociażby nucie tego prestiżu. Różne patterny można na nich dostać, Nie są jakoś wybitnie obdrapane, więc mimo iż jest to drogi, ale jednocześnie i tani skin, jest to idealny według mnie strzał dla nas. I moi drodzy, oto wszystkie rękawiczki, jakie ogólnie w cesie moim zdaniem są warte rozważenia, jeżeli chcecie dostać coś taniego i dobrze wyglądającego. Dajcie znać w komentarzu, jakie rękawiczki są waszym zdaniem ulubione, jakie są tymi najlepszymi, na jakie zestawy, czy po prostu pojedyncze prezentacje przygotować kolejnym razem. No teraz jednak zachęcam do zostawienia tego kciuka w górę, może jak ostatnim razem fajny wynik uda się tutaj zrobić, a jeżeli nie, to i tak dziękuję każdemu, kto ogląda, komentuje czy lajkuje. No teraz jednak dziękuję za uwagę, byłem Maciasty, życzę miłego dnia i do następnego razu, cześć!